Te trzy znaki zodiaku to znakomici kochankowie. Wiedzą, czego chcą w łóżku, nie boją się otworzyć i wiedzą, jak zaspokoić partnera. Baran. Jest ognisty zarówno w życiu prywatnym, jak i intymnym. Z baranem nie ma miejsca na nudę i z pewnością będzie namiętnie i dynamicznie. To typ dominatora. W sypialni ostatnie słowo należy do niego. Kontakt fizyczny jest dla niego istotny, dlatego nie boi się o nim mówić i realizować swoje marzenia. Tego też oczekuje od partnera. Wodnik. W przypadku wodnika życie intymne nie sprowadza się tylko do uczuć. Robi to często, intensywnie i z pasją. W sypialni lubi banały, ale też ostrzejsze gierki. Ma głowę pełną pomysłów, jak zacząć, a reszta toczy się już sama. Wodnikowi zdarzają się przygody na jedną noc i nie uważa tego za coś złego. Zbliżenia nie muszą oznaczać związku i miłości. To wszystko sprawia mu radość. Skorpion. W kategorii brak ograniczeń w sypialni królem tutaj jest skorpion. Nie boi się wyzwań i silnych emocji. Życie intymne jest dla tego znaku zodiaku nierozerwalne z miłością, choć przygody też mu się zdarzają. Potrafi być zarówno czuły i delikatny, ale też silny i dominujący. Zawsze bierze pod uwagę to, co lubi partner. Potrzebujesz chwil rodem z 50 twarzy Greya? Skorpion to najlepszy wybór.